Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy, 20 sierpnia 2019 roku, wtorek. I gratuluję na dzień dobry Weso, którego komentarz o najlepszej, najsłabszej miejscówce w Fortnite obecnie wygrywa. A pytanie konkursowe dzisiaj jest bardzo podobne. Najsłabsza, najgorsza według Was skórka, jaka została do tej pory zrobiona. Także zapraszam, rozwincie się, zobaczymy, która najmniej Wam się podoba. A my lecimy ze sklepem. Moi drodzy, jest parę nowości, znaczy są dwie nowości. Przede wszystkim ARBITER. Twoja kolej, dobrze wyceluj. Taki zimowy trochę, nie? Ten ubiór. ARBITER to taki sędzia, o ile się nie kojarzę, to oznacza to słowo. Nie wiem, dlaczego ta skórka się tak nazywa, ale okej. W plecaku ma taką maczetę jakąś, taki nóż. Co tu jeszcze? Jakiś kubek. W ogóle nie rozumiem. Zapasowe magazynki. Nie za bardzo rozumiem, do czego nawiązuje ta skórka. Oddział Metro, być może do gry Metro, jak myślicie? Ciekawią mnie wasze opinie. Ciekawią mnie wasze opinie. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, do czego nawiązują te skóreczki. Znaczy ta skóreczka. I z tego samego zestawu Metro maczety. Bardzo ostre i przydatne na ulicach. Naprawdę? Maczety przydatne na ulicach. Fortnite zaczniesz mieć problemy z propagowaniem brutalności. Dobrze, lecimy dalej. CZACHA. Fajna skórka, bardzo mi się podoba, zwłaszcza w tej wersji białej. Bardzo fajnie zrobiona, seksowna. Goły brzuch, znaczy on nie jest goły, on jest taki, ona ma takie różowe ciuchy, nie? Ona sama taka nie jest różowa chyba. W każdym razie fajnie zrobiona kolorystycznie. Ta druga wersja też jest całkiem przyjemna. Do tego, moi drodzy, w zestawie mamy plecak, torebka czachy. Równie urocza co makabryczna. I jak widziałem, tam jeszcze powinien być zbierak. No właśnie, rozbijacz czachy. Kolorowy, zwarty i gotowy. CZACHA z kokardą, tak się nazywa cały ten zestaw. Lecimy dalej. Śmietankowiec. To jest jedna z takich śmiesznych skórek. Facet w turkosowych rajtuzach, który wygląda jak lód.
No ciężko to skomentować. Lodówka na plecach, śnieżny rożek i śmietankowiec. Do zakupu w sklepie. Dżunglowa zwiadowczyni, jedna z tańszych skórek bardzo fajnie zrobionych. Fajna, fajnie się maskuje na zielonym tle, także dosyć dobry zakup za 800 fałdolców. I teraz grillowanko, a przepraszam, jeszcze Ninja Ulik. Konkurencja może sprzedać, spływać. 800 fałdolców za taki dziwny zbierak. Mamy gibkiego. Dabowanie. O, pojedyncze dabowanie także. I grillowanko. I to chyba jest najlepsza z dzisiejszego sklepu emotka. Kurde, chciałem tak umieć. Pewnie by mi wszystko pospadało i jeszcze by się poparzył do tego. I wbił sobie tą szpatułkę w łokieć albo jeszcze gdzieś indziej. No cóż, to był sklep na dzisiaj, moi drodzy. Wtorek, 20 sierpnia 2019 roku. Ja zapraszam wszystkich na 14 na LiveX TFTS, Teamfight Tactics i na wieczór na 20, gdzie gramy mecze customowe z nagrodami i z kwalifikacjami do turnieju. Także zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję i do zobaczenia o 14. Trzymajcie się. Hej, hej.